Siema, bycie tu i teraz jest przepotężną taktyką praktycznie w każdej dziedzinie życia i do wszystkiego jest skuteczne moim zdaniem, z tego co ja zaobserwowałem po sobie i po innych ludziach. I jedną z ciekawszych rzeczy jest to, że można zniszczyć całe nasze zamartwianie się poprzez proste pytanie, czyli czy mam na to wpływ teraz? I jeżeli masz na to wpływ, to po prostu podejmujesz jakieś działanie, robisz coś z tym, z tą rzeczą, którą się martwisz, a jeśli nie masz wpływu, no to po chuj się tym przejmować. Zostawiasz to, niech sobie to będzie, nie mam na to wpływu, więc niczego nie zmienię, więc nie ma sensu się tym w ogóle zajmować. Bycie tu i teraz jest także bardzo skuteczne w maksowaniu takiego fanu z życia, radości z każdej czynności, bo jeżeli robimy coś tak na 100%, że jesteśmy tak zaangażowani, że w ogóle nie myślimy o upływie czasu, na przykład na pewno jeśli grałeś kiedyś w jakieś gry teraz albo w przeszłości, to miałeś takie coś, że grasz, grasz, grasz i zatracasz się w tym i nawet nie wiesz, nie masz pojęcia o tym, ile mija czasu. To samo występuje, jeżeli na przykład pracujesz nad czymś i wchodzisz w ten stan flow i cała praca schodzi tak, że nawet nie masz pojęcia, jaki czas minął i tak dalej. I właśnie to jest ten wyższy stan, który daje radość nawet z takich prostych czynności. To, co ja u siebie zauważyłem, to na przykład to, że kiedyś jadłem zawsze z telefonem, zawsze coś musiałem przeglądać i tak dalej. I praktycznie jedzenie zostało w moim mózgu skojarzone z tym, że muszę coś oglądać, muszę się jakoś stymulować. I kiedy przestałem tak robić, przynajmniej w większości, bo czasami oczywiście mi się to zdarza jeszcze, to zacząłem czerpać dużo większy fun z tego, co jem, zacząłem przykładać dużo większą uwagę do tego, co jem, czyli dzięki temu, że byłem obecny w tu i teraz, tak jakby w takiej prostej czynności jak jedzenie, byłem w stanie na pewno poprawić to, co jem, bo jestem bardziej tego świadomy, większy fun mi to daje, wiem, mam tą świadomość, że jeśli zjem coś, co mi pomoże, a nie tylko będzie smakowało fajnie przez 10 sekund, a potem będę się czuł potem gorzej. I na dodatek taka prosta czynność jak jedzenie sprawia mi po prostu fun z samego tego, że jemy, bo to jest całe to zagadnienie tej dopaminy i tak dalej.
Że jeżeli będziemy się stymulować tymi mocniejszymi bodźcami cały czas, to takie proste rzeczy jak jedzenie, spacer i tak dalej, które mogą się wydawać nudne, ale oczywiście nudne nie są, bo one dostarczają takiej zdrowej dopaminy do naszego ciała. To jest taki zdrowy bodziec. I jeżeli wyeliminujemy te gorsze bodźce typu scrollowanie i tak dalej, to właśnie takie czynności zaczną nas bardziej cieszyć. I wracając do tematu tu i teraz. Tu i teraz znajduje się cała radość z procesu, cała radość z osiągania, cała radość z po prostu życia. Bo na przykład jeśli masz jakieś większe, ambitne cele, to wiadomo, że nie osiągniesz ich od razu, bo co to by był za fan w ogóle i co to by był za ciężki cel, jeśli osiągnąłbyś go od razu i od razu wiedziałbyś wszystko, co masz zrobić, tak? Więc czasami to patrzenie na tą wielką górę, jakim jest cel, nas przytłacza. I jak wyeliminować to przytłoczenie? W bardzo prosty sposób. Być tu i teraz każdego dnia. Jeżeli ty wstajesz rano i myślisz o tym, że załóżmy, że chcesz zarabiać 100 tysięcy miesięcznie i załóżmy, że nie zarabiasz jeszcze tyle, jesteś dopiero w drodze i ty będziesz codziennie myślał o tym, że kurde, nie zarabiam, nie zarabiam tyle, no nie zarabiam tyle, no co ja mogę zrobić, co ja mogę zrobić? Tragedia, że tyle nie zarabiam. No to oczywiście będziesz wpędzał się w te negatywne myśli od razu, będziesz niezadowolony, będziesz cały czas w tym złym stanie, w tej odpychającej energii, która będzie odpychała wszystko, co pozytywne z twojego życia i dzięki temu będzie ci trudniej zarobić to 100 tysięcy miesięcznie. Ale jeśli będziesz tu i teraz i pomyślisz sobie, co ja mogę zrobić teraz, żeby to zarobić i kim muszę być, to wtedy wchodzisz w buty tej osoby i podejmujesz działania, które możesz zrobić teraz. Załóżmy, zaczynasz tworzyć jakiś swój własny produkt, zaczynasz pracować nad swoją karierą, zaczynasz pracować nad swoimi studiami, pracą, czymkolwiek, ale jesteś w tym tu i teraz, bo tak jak fajną rzecz przeczytałem w książce Ryana Holiday'a, nie pamiętam już której, na pewno to było z serii Cnoty Stoickie, tam były 3 książki z tego co pamiętam, i on napisał, że te potwory i te wszystkie nieprzyjemności czyhają w jutro, a może wcale nawet ich tam nie być. Czyli to, że nasza głowa w 95% generuje jakieś wyobrażenia o nie wiadomo jak negatywnych zdarzeniach, które nas czekają, a 95% z tych rzeczy nawet się nie wydarzy.
Pomyśl sobie o tym, kiedy ty podchodzisz do jakiejś sytuacji i w twojej głowie pojawia się milion scenariuszy, jak to może się spierdolić, to 95% z tych rzeczy nawet się nie wydarzy, a te pozostałe 5%, nawet jeśli się wydarzy, to prawdopodobnie i tak poradzisz sobie z konsekwencjami, będziesz mógł z nimi żyć, nie wpłyną jakoś one nie wiadomo jak źle na ciebie i dasz sobie radę, więc to jest kolejna rzecz, którą warto by sobie wprowadzić i mieć tego świadomość i wykorzystywać w tych właśnie cięższych sytuacjach. Rzeczą, która może ułatwić bycie tu i teraz, jest medytacja. I teraz każdy, który tego nie robił albo zna tylko jakieś głupie, takie ogólne społeczne przeświadczenia o tym, że to jest nie wiadomo co, że tylko zjeby to robią i tak dalej, to po pierwsze, niszcząc ten mit, to jeśli uważasz, że zjebami są na przykład David Goggins, amerykańskie jednostki specjalne, amerykańskie drużyny futbolu <laughs> amerykańskie drużyny futbolu amerykańskiego, koszykarze, zespoły z NBA, piłkarze, profesjonalni biznesmeni, ja pierdolę, <laughs> co to jest? Wiadomo, jacyś tam biznesmeni, dużo słyszałem o tym, że oni właśnie też medytują i w skrócie w medytacji chodzi o to, nie będę teraz tłumaczył, jak dokładnie medytować, możesz sobie to wyszukać, ale w medytacji chodzi o to, żeby wracać do momentu teraźniejszego, czyli to, że nasza głowa wybiega myślami i tak dalej, to jest całkowicie normalne, ale chodzi o to, żeby powrócić do tej chwili obecnej i w trakcie dnia chodzi o to samo. Nie chodzi o to, że ty nie będziesz się na przykład, będziesz sobie szedł i nagle się zamyślisz. I to nie jest wcale źle, że ty się zamyśliłeś i to nie jest tak, że ty nie jesteś tu i teraz, tylko właśnie o to chodzi, żeby wrócić do tego momentu obecnego i znowu tak jakby w pełni uwagę swoją skoncentrować na momencie teraźniejszym. Jest taka fajna mantra, którą można sobie stosować i powtarzać przy takich sytuacjach. Możesz sobie mówić, że jesteś laserem, a nie sprayem, bo laser, czyli taka jednopunktowa wiązka skupiona na jednej rzeczy, a spray wiadomo jest taki bardziej, jeśli malujemy, to bardziej się tak rozprzestrzenia na wszystkie strony. I właśnie o to chodzi, żeby być tym laserem, który jest skupiony na tym, co najważniejsze, czyli na tych rzeczach, które są przed tobą, bo Te rzeczy, które były w przyszłości, to nie masz nad nimi żadnej kontroli i te rzeczy, które będą w przyszłości, to też tak naprawdę nie masz żadnej kontroli, bo możesz tak jakby pośrednio masz, bo te czynności, które zrobisz teraz, będą wpływały na twoją przyszłość, ale co najlepsze, że to, co zrobisz teraz, to za chwilę będzie też twoją przeszłością, czyli masz wpływ na, nie mając wpływu na przeszłość i przyszłość, masz na nie wpływ, ale tylko będąc tu i teraz i robiąc rzeczy tu i teraz. Rzecz, która mi osobiście pomogła w byciu bardziej obecnym, byciu bardziej tu i teraz, jest to dopaminowy detoks, ale nie taki dopaminowy detoks, jaki większość ludzi widzi na YouTubie, czy rozumuje ogólnie, że 24 godziny wywalasz całą elektronikę, wszystko i po prostu jesteś obecny, bo załóżmy, że 6 dni w tygodniu jesteś na diecie, na fast foodach, jesz syf, a siódmego dnia jesz sobie sałatkę. I czy to wpłynie na to, że poprawisz swoje zdrowie? No na pewno jest to lepsze niż nic, ale ogólnie to praktycznie nic nie da, więc ja bardziej preferuję taki styl, że taki mindset na co dzień, gdzie zauważyłem, że na mnie zły wpływ ma przeglądanie ogólnie social mediów, scrollowanie i tak dalej, bo po prostu to jakoś zabija we mnie tą wewnętrzną energię, smaży mi te wszystkie receptory. To nie jest po prostu dla mnie, więc staram się tego unikać. Dodatkowo jestem od samego rana, staram się być obecny w każdych czynnościach, takich najprostszych i dzięki temu, że usunąłem te źródła takiej natychmiastowej gratyfikacji, wiadomo też u niektórych mogą być to gry, u niektórych może być to oglądanie kontentu za dużo na YouTubie, więc jeżeli oglądasz ten film i nie masz zamiaru niczego wprowadzić w swoje życie z tego, to lepiej go w tym momencie wyłącz, idź sobie pooglądaj jakiegoś, nie wiem, idź sobie pooglądaj jakieś dramy z Boxdelem czy cokolwiek, bo i tak to nie ma znaczenia, jeżeli oglądasz coś takiego, żeby tylko sobie obejrzeć, to nie ma to znaczenia, możesz sobie obejrzeć coś ciekawszego, a jeżeli chcesz wprowadzić coś w życie, to zostań, możesz zasubskrybować. I taki detoks dopaminowy, jeżeli będziemy patrzeć sobie to pod stylem takiego lifestyle'u, Właśnie usuwając te źródła natychmiastowej gratyfikacji, większość tych źródeł, zaczniesz odczuwać, przynajmniej ja tak miałem, że zaczniesz odczuwać takie najprostsze rzeczy, jak posłuchanie swojej ulubionej muzyki, zrobienie treningu, w ogóle przygotowanie sobie jedzenia, pracowanie, planowanie, czytanie, medytacja. Takie rzeczy staną się najciekawszymi rzeczami w ciągu dnia, czyli automatycznie twój mózg będzie chciał je robić, czyli automatycznie będziesz się rozwijał i jeszcze będziesz czerpał z tego radość i fun, bo na pewno, znaczy nie na pewno, może miałeś tak kiedyś, że zrobiłeś dużo tych złych nawyków i czułeś się w miarę okej robiąc je, ale im dłużej je robiłeś a szczególnie po, czułeś się już gorzej, tragicznie, bo wtedy to jest właśnie ten zjazd dopaminowy, bo tak naprawdę nie oszukujmy się, social media i internet są ustawione po to, żeby ciebie wciągnąć, żebyś ty się czuł źle, żebyś musiał jeszcze więcej po nie sięgać i sięgać i tak dalej. Tak samo jest z fast foodami i tak dalej. I przez to, że ty będziesz bardziej w internecie, to oni mogą więcej rzeczy zareklamować, sprzedać, po prostu utrzymują twoją uwagę, bo teraz najcenniejszą walutą jest twoja uwaga. Tak w ogóle to już dosyć kawałek nagrywam ten film, więc jeśli to oglądasz, to szacunek dla ciebie, bo ogólnie to większość ludzi nie ma takiego attention span, po polsku nie wiem, jak to jest, spodek uwagi, coś takiego, nie wiem. Większość ludzi nie ma takiego, bo właśnie jest przemielona przez social media, przez scrollowanie, więc szacunek dla ciebie, że potrafisz tyle usiedzieć i posłuchać. To bycie tu i teraz tak naprawdę moim zdaniem to jest jedyne, co... To bycie tu i teraz to jest tak moja taka meta taktyka, taka najlepsza z najlepszych taktyk, że po prostu gdy coś się psuje, coś nie działa, czegoś nie wiem, nie wiem jak coś zrobić, nie wiem jak coś osiągnąć i tak dalej, to wracam do momentu tu i teraz, zastanawiam się, co mogę zrobić tu i teraz i to po prostu może nie rozwiązuje wszystkie problemy, ale na pewno wprowadza u mnie taki spokój, to czerpanie radości z życia, bo moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby czerpać radość z życia, tworzyć siebie, kształtować siebie, a bycie tu i teraz jest niezbędne do tego.
Nawet w Biblii jest to fajnie powiedziane, że oto dzień, który dał nam Pan, radujmy się nim. Czyli tam nie jest powiedziane, że ty masz się radować tym, co będzie za tydzień, czy tym, co było wczoraj, czy masz się smucić tym, tylko po prostu dzisiaj jest dzień, tylko masz na niego wpływ, masz tak naprawdę tylko ten i wyłącznie teraz ten moment i ciesz się nim. Dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji.